Zmieniająca się aura, coraz częściej ujemne temperatury, a więc czas, aby zwrócić uwagę także na osoby bezdomne. Coraz częściej taka sytuacja wiąże się z koniecznością pomocy osobom, które nie mają gdzie się podziać. Dlatego też lubuscy policjanci podczas najbliższych tygodni będą te miejsca sprawdzać, odwiedzą te miejsca, gdzie osoby bezdomne mogą przebywać. To przede wszystkim pustostany, to przede wszystkim opuszczone budynki, również ogrody działkowe. Wszędzie tam będziemy starali się dotrzeć do osób bezdomnych, aby wskazać im te miejsca, w których mogą uzyskać pomoc.
To wszystko
Podczas najbliższych dni do wszystkich lubuskich komend trafią informacje, specjalne plakaty, na których będą wymienione, wyszczególnione te placówki, które niosą pomoc właśnie osobom bezdomnym. Każdy oficer dyżurny, każdy policjant będzie miał dostęp do takiej informacji i w razie takiej potrzeby będzie mógł wskazać osobie bezdomnej te instytucje, te miejsca, gdzie uzyska schronienie, bezpieczny nocleg i posiłek.